Pani posłanko, Mam dość to jest nowa partia Marianny Schreiber, żony ministra Schreibera. Ona aplikowała do Nowoczesnej kilka tygodni temu. Czy państwo nie żałujecie, że jej nie przyjęliście? Teraz nie mielibyście konkurencji.
My bardzo poważnie traktujemy politykę, czyli uważamy, że to nie jest miejsce na happeningi, to jest miejsce na poważną rozmowę o programach, o przyszłości, szczególnie w tak trudnej sytuacji, jak mamy obecnie, czyli kiedy wojna jest w Ukrainie, kiedy jesteśmy świeżo co po pandemii, a właściwie jeszcze ta pandemia trwa, tym bardziej warto rozmawiać na poważnie. W związku z tym uznaliśmy, że pani Marianna Schreiber, którą zresztą oceniam bardzo sympatyczna osoba, jednak w momencie, w którym ona chce prowadzić politykę happeningów, politykę jednak tych bardzo ostrych programów na YouTubie, które mają na celu jednak taki troszeczkę charakter czy rozrywkowy, ale przynajmniej nie tak bardzo poważny, nie do końca pasuje do Nowoczesnej. Ja zawsze się cieszę, jak kobiety włączają się do polityki, zawsze się cieszę, jak kobiety chętnie przebijają się w tym trudnym świecie polityki, ale po prostu uważaliśmy, że w tym momencie ona niespecjalnie pasuje do Nowoczesnej.
Mhm. I Marianna Schreiber zapowiada, w 2023 roku widzimy się w Sejmie, będziemy kimś pomiędzy lewicą a prawicą, żeby nie było tych kłótni i tak dalej. Czy pani wierzy, że ta partia ma szansę dostać się do Sejmu?
Bardzo dużo powstaje nowych partii, niewiele z nich potem znajduje się w Sejmie. Zauważmy, że właściwie w tej chwili mamy ruch Hołowni, który stara się być nowym ugrupowaniem, które się znajdzie w Sejmie po wyborach. W tej chwili składa się z posłów, który przejął od innych ugrupowań. Jest Michał Kołodziejczak, który razem z Agrounią też rozumiem, że ma ambicje polityczne. Te partie się tworzą, niektóre wchodzą, niektóre nie wchodzą. No niespecjalnie wierzę w partię Mam dość, szczególnie, że samo hasło jest zapożyczone. Podobne hasło miał w wyborach prezydenckich pan Rafał Trzaskowski, a myślę, że to jednak nie ten sam wymiar.